Gratuluję.
My mamy do czynienia z ogromnym dramatem tej tak. kobiety, ale też dramatem wszystkich Polek, które żyją w naszym kraju i niestety są, są narażone na działania opresyjnego państwa.
Ale możemy się skupić na tym jednym, pani poseł.
Mówię to wprost i mówię to
Ale co im to
No właśnie, no.
bardzo odpowiedzialnie.
opresyjne państwo robi?
Proszę państwa, to wy rozpoczęliście to awanturnictwo polityczne haniebnym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego.
Pani poseł.
Dzisiaj kobiety w Polsce narażone są na takie niestety sytuacje.
Na jakie? Co ta
Ta
Ale to nie ma nic
sytuacja ma
kobieta
wspólnego z wyrokiem Trybunału, pani
coś wspólnego z wyrokiem
poszła do,
poseł.
Trybunału? Pani poseł.
ta kobieta poszła do szpitala, oczekiwała pomocy i wsparcia
To się w ogóle nie odnosi do aspektów sytuacji, o której pani mówi z Trybunałem.
Została zawieziona przez pogotowie.
ze strony służb i nawet, i nawet jeżeli już znaleźli się tam policjanci, nawet jeżeli już, to proszę państwa, to zachowanie to jest po prostu szokujące.
Ona wezwała. Pani doktor wezwała.
Pani poseł.
Panowie, mówię tu do panów z koalicji rządzącej, wyobraźcie sobie swoje żony, swoje córki, macie kobiety w swoich rodzinach, które znalazłyby się w takiej, a nie innej
Jak się zachowała? Tak.
Ale w jakiej? Że życie jest zagrożone i jedzie policja, żeby pomóc?
sytuacji, czyli otoczoną, otoczone kordonem policji,
Jakim
Ale
zmuszające ją
kordonem? Tam była jedna
pani poseł, jakim
wręcz do
pani policjantka.
kordonem policji?
Jakim kordonem?
rozebrania się w jednostce, w placówce służby
I to są, szanowni państwo, właśnie
I dobrze
zdrowia.
takie
Tak to
wiemy,
opowieści. Panie
niestety
dobrze
pośle, ja
wyglądało.
wiemy,
pogodzę,
I my mamy
że
bo mamy już lekki chaos w studiu.
dzisiaj obraz kobiety szukającej pomocy i obraz aparatu państwa, które wkracza w życie osobiste tej
Szanowni goście, pani poseł, bardzo proszę, bo to się fajnie, to
oczywiście to jest próba
kobiety.
się fajnie słucha, szanowni państwo, że jest aparat państwa, że
budowania że, obrazu represyjnego, który nie ma nic wspólnego
Aparat
obraz jest
z tą
państwa
właśnie
rzeczywistością,
wkracza, wy, wy
represyjny. A
pani poseł.
chcecie
Nic,
tam była jedna pani
wchodzić w,
absolutnie nic.
poseł policjantka, która odstąpiła.
nasz, w nasze sypialnie, wy wchodzi, chcecie wchodzić w nasze życie osobiste.
Pani poseł.